Maurycy Polaski, Mój przekaz dnia.
Dzień dobry kochanemu Państwu w niedzielę. Bardzo mi miło się z Państwem spotkać. Jak tam zdrowie u Państwa? Rozumiem, że różnie. Raz tak, raz tak. No to przecież możemy poprosić o zdrowie, prawda? Tekst Irosław Szymański. My zmęczeni, oszukani, zagubieni, splotem zdarzeń wprowadzeni w rozpacz skrajną, mając dany własny czas w łaskawych ratach, my zależni od wielmożnych tego świata, dziś prosimy o jałmużnę nadzwyczajną. Daj nam, losie, przede wszystkim dużo zdrowia, daj mądrości, aby każdy krok wyważyć, dodaj siły, daj nadzieję na lekarstwo, które by nam odmieniło byt nędzarzy. Daj nam pewność, że już lekarz, a nie szaman, odtąd będzie u naszego stał wezgłowia, ale byśmy mogli chociaż trochę wierzyć. Daj nam, losie, przede wszystkim dużo zdrowia. My rozdarci wciąż nieufni i niepewni, pogardzeni na kolejnym nowym starcie, oszukani przez wszechmocne nowe bogi, zabłąkani na manowcach nowej drogi. Dziś prosimy o to, czego brak najbardziej. Daj nam, losie, przede wszystkim dużo zdrowia, byśmy łatwiej mogli przeżyć dzień kolejny, byśmy czyjejś nie musieli czekać łaski, by się skończył czas choroby beznadziejny, by się szybko nam w pamięci zabliźniły nowe lata kłamliwego pustosłowia, byśmy wszyscy mogli wytrwać, mogli przetrwać. Daj nam, losie, przede wszystkim dużo zdrowia. Daj nam, losie, to, co możesz dać najlepsze, zapas siły daj i spokój najzwyklejszy, byśmy mogli bronić się jak przed chorobą, przed nieznanym, które niesie dzień jutrzejszy, byśmy w swoim testamencie przekazali to, co ważne na rozumu krańcach obu, aby ci, co po nas przyjdą, nie płakali i nie pluli nam na kopce naszych grobów.
My z kolegą dzisiaj będziemy mu opowiadać o imieninach. 5 listopada w niedzielę imieniny obchodzą, patrz na to tutaj, obchodzą dzisiaj imieniny Sławomir i Elżbieta, a także Blandyn, Blandyna, Dalimiar, Dalmir, Dominik, Filotea, Filoteusz, Florian, Gerald, Magnus, Marek, Sylwan, Teotym i Trofima. Wszystkiego najlepszego kochanym Państwu. Przysłowie na dziś: deszcz z początkiem listopada, mrozy w styczniu zapowiada. Jakbyś nie wiedział, kolego. Nietypowe święta, właśnie, dlatego ty tu jesteś. Dzień postaci z bajek dzisiaj mamy. Telebaranku, przywitaj się albo pożegnaj, cokolwiek zrób. No dobra, zapomniał, jak się gada. Cytat dnia. Jutro to dziś. Tyle, że jutro. Sławomir Mrożek. A na zakończenie bącik Kasi. Ty nie słuchaj, bo ty wiesz, młody jesteś. Dzisiaj będzie gra półsłówek przysłana przez panią Sofię Adamek. Gra półsłówek jest następująca, bardzo przyjemna. Wychuchana ranka. Do widzenia.